W nocy, gdy gwiazdy układają się w nieprzypominające nic wzory, a tylko sam księżyc rozświetla ciemność, samotnie kroczy tajemnicza kobieta. Niegdyś potężna czarodziejka, jednak już za nią lata swej świetności. Jej serce spętane bólem i samotnością od tylu lat doprowadziło ją do obłędu. Długie lata temu bowiem, w czasach wojny magów, straciła swojego ukochanego, który poległ na polu bitwy. Kochanka nocy, bo tak nazywa ją lud węży zamieszkujący pobliskie Mythar, zanurzyła się w samotności, a jej magiczne moce, które kiedyś rozkwitały w blasku miłości, stały się dzikie i nieokiełznane. Całe noce spędziła w zaklęciach i rytuałach, próbując przywrócić swojego kochanka. Jednak na darmo. Kochanka nocy, ponieważ gdy słońce chowało się za smoczymi górami, ona wychodziła ze swej wieży przepięknej, błękitnej niczym poranna rosa sukni i przemierzała mglisty las, a wokół niej unosiły się iskry światła, towarzyszące jej potężnym czarom. Jej cienie tańczyły na drzewach, a liście przywdziewały barwy tęczy na jej polecenie. Mówiono, że nawet dzikie centaury cichły, gdy przechodziła, oczarowane i przestraszone jej potęgą. Jeszcze przed wojną magów odwiedzał ją pewien młodzieniec, rycerz z niemałą odwagą. Bo jak wytłumaczyć fakt, że jako zwykły śmiertelnik śmiał wkraczać na stepowiska centaurów, którzy nie przepadają za ludźmi, ale czego nie robi się dla miłości? A miłość między nimi była ogromna. Co noc spotykali się w tajemniczych lasach południowych, równie pięknych jak ich uczucie. Za dnia jednak samotnie odliczali sekundy do kolejnego zachodu. Kochanek pochodził z ludu Ergasai, który nie słynie z sympatii do nieznajomych, szczególnie takich z dalekich krain władających mocą magiczną. A z pewnością jego kochanka do takich należała. Jej zaś, jako szlachetnej czarodziejce, nie przystoi spotykanie się zwykłym, śmiertelnym tubylcem. Ich znajomość więc od pierwszej nocy była na straconej pozycji. Para jednak się tym nie przejmowała. Jakby rzeczywistość, w której niesprawiedliwie się znaleźli, nie istnieje, a świat kręci się wokół ich miłości.
Szczęście kochanków niestety nie trwało długo. Stało się tak, gdy mroczne plany rodu kochanki wyszły na jaw. Nad krainą nadeszła wojna magów, a kochanek został wezwany do walki i obrony krainy przed ciemnością. Mężczyzna znany ze swojej uczciwości i dobrego serca pozostał wierny kobiecie, pomimo zdrady jej współtowarzyszy. Przed wyjazdem pozostawił jej swoje jedyne rękawice, przysięgając jej, że wróci pewnej nocy. Niestety, los nie był łaskawy, a w wyniku krwawej bitwy chłopak zginął, a jego ciało rozpłynęło się w chmurze pobojowiska. Gdy dziewczyna dostała smutną wiadomość, jej świat zawalił się jak zamek z piasku. Serce pękło na milion kawałków, a jej magiczna moc zmieniła się w potężną falę smutku. Czarodziejka, która niegdyś tańczyła z gwiazdami, została opętana samotnością. Nocą przemierzała bór, w którym kiedyś szepczące drzewa witały ją radosnym szelestem. Teraz jednak każdy szmer liści zdawał się ją dręczyć, przypominając o straconej miłości. W jedną z takich nocnych eskapad natrafiła na tajemniczy obiekt zwany kamieniem księżycowym. Mówiono, że ten klejnot ma moc naginania czasu i przestrzeni. Głęboko przekonana kobieta, że może cofnąć losy i przywrócić ukochanego, zabrała klejnot do swojego schronienia. Jednak jakiekolwiek próby zadziałania na kamień stawały się niepowodzeniem. Aż pewnej nocy, gdy niebo było przepełnione magią, klejnot zaświecił mocniej. Jakoś bardziej intensywniej. Kobieta zadowolona zaczęła wypełniać swoją przestrzeń zaklęciami. Jednak nawet najpotężniejsze czary nie były w stanie złamać bariery czasu. Klejnot eksplodował, rozwalając wieżę czarodziejki. Stając się bezdomną, dziewczyna postanowiła spać w lesie, gdzie przed laty tuliła się do kochanka. A w jej sercu przez lata, a może nawet wieki, tliła się niewypełniająca pustka. Spacery były jak echo, które wracało do niej, przypominając o utraconym szczęściu. Jednak kobieta nie przestawała dotrzymywać tradycji. Noce stawały się długie, a jej umysł został nawiedzony. Lasy otaczające wioskę jej martwego partnera z czasem stawały się coraz bardziej dostępne dla podróżujących, a nawet dumne centaury zaprzestały najazdów, a kochanka Niestety wpadła w obłęd i co noc wyczekiwała swojego ukochanego, nosząc na sobie jego magiczne rękawice. Nie szczędziła nikogo, kto tylko odważył się wtargnąć na miejsce jej samotnej randki. Jednak istnieje legenda, że pewnego dnia jej ukochany wróci do niej, by tak samo jak w letnią noc podarować jej pocałunek i zabrać ją ze sobą na drugą stronę.